Odmiana kukurydzy P osiem pięć pięć sześć pochodzi ze znanej nam genetyki Pionier. Odmiana O F A O dwieście pięćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt z użytkowaniem na ziarno. Bartku, powiedz coś więcej o naszej odmianie.
To jedną z cech charakterystycznych jest właśnie ten typ użytkowania, dlatego że generalnie wiele kukurydz jest tak zwanymi dualami. Można je uprawiać na ziarno i na kiszonkę. A my, szukając dobrej odmiany ziarnowej, kierujemy się właśnie elementem, który tutaj myślę, że doskonale widać za naszymi plecami. Szukamy odmiany o nieco bardziej kompaktowym pokroju. Chodzi o to, że jeżeli siejemy kukurydzę na słabszych stanowiskach, to w momencie, kiedy przychodzą deficyty wody, potężne, mocno ulistnione rośliny będą mocniej odczuwać te deficyty. A dobra ziarnówka powinna bronić plonu zarówno w latach korzystnych, jak i mniej korzystnych pogodowo przy brakach wody. I tu P osiem pięć pięć sześć z genetyki Pioniera, hodowla Corteva, ta odmiana doskonale sprawuje się właśnie również w tych trudnych warunkach, kiedy tej wody zaczyna bardzo mocno brakować. Właśnie przez to, że ta wysokość roślin dwieście sześćdziesiąt, maksymalnie dwieście siedemdziesiąt centymetrów daje tę większą stabilność i możliwości produkcyjne przy tych brakach wody.
Bartku, z naszych doświadczeń i dwuletnich obserwacji możemy polecić tą odmianę na wszystkie stanowiska?
Absolutnie tak, jest to odmiana bezpieczna zarówno na glebach mocnych i bardzo zasobnych, gdzie buduje naprawdę obfity plon, jak również na glebach słabszych, tych mniej zasobnych, gdzie oczekujemy, żeby ta roślina, ta kukurydza sprawdziła się i dała przyzwoite plony i żeby te plony były wierne w kolejnych latach. Wszystkie doświadczenia, które prowadziliśmy my, doświadczenia coborowskie, oficjalne, a także doświadczenia z innych krajów, bo P osiem pięć pięć sześć jest odmianą dostępną w wielu krajach, nie tylko w Polsce. Wszystkie te doświadczenia wskazują, że naprawdę doskonale broni tego zakodowanego, wysokiego potencjału plonu. W doświadczeniach coborowskich osiągnęła plon ponad siedemnaście ton z hektara w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Nastąpiło to w lokalizacji Smolice, a więc na Wielkopolsce, na glebach, które rzeczywiście mają problemy z zasobnością.
P osiem pięć pięć sześć na pewno możemy polecić na gospodarstwa, które chcą uzyskać bardzo wysoki potencjał plonowania przy niskiej wilgotności ziarna.
A to jest bardzo słuszna uwaga. Rzeczywiście bardzo mocny dent, ziarniak, który świetnie oddaje wodę. We wszystkich doświadczeniach oddawanie wody P osiem pięć pięć sześć pokazuje, jakby miała F A O dwieście czterdzieści, a więc zdecydowanie wcześniejsza odmiana. To nam daje gwarancję, że również w warunkach takiej jesieni, jaką mamy w tym roku, P osiem pięć pięć sześć będzie schodziło z niską wilgotnością, a więc automatycznie na skupach mamy mniejsze problemy i szanse na mniejsze potrącenia. Lepsza cena, większy przychód, zadowolenie każdego rolnika.
P osiem pięć pięć sześć przynosi plon obfity.
Dostępna w Agrosimex.